Dzień dobry, szczęść Boże, pozdrawiamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Chciałbym powiedzieć, że już po raz drugi odbywa się akcja Szlachetny Szczyt. Tworzą ją właśnie ci wspaniali ludzie oraz Justyna, która dzisiaj nie może być z nami. Słuchajcie, jest to część także Duszpasterstwa Akademickiego Świętego Rocha i część naszego poznańskiego kościoła. Chcielibyśmy Was zaprosić do niezwykłej akcji, o której powie Dawid, szczegóły wyjaśni i wskaże bardzo konkretny cel oraz w jaki sposób możemy wspomóc tę akcję.
Organizujemy zbiórkę pieniędzy na wsparcie Fundacji Pomocy Dzieciom działającej przy Szpitalu Klinicznym imienia Karola Jonschera w Poznaniu. Dzięki ich pracy i pomocy wiele z dzieci mogło odzyskać zdrowie i teraz normalnie funkcjonować, ale też wiele z nich czeka na naszą pomoc. W ramach tej akcji razem z Kamilem będziemy wspinać się na kaukaski szczyt Kazbek. Zachęcamy Was do wsparcia naszej akcji i śledzenia nas na social mediach, na Instagramie, stronie www i Facebooku.
Po prostu zapraszamy bardzo serdecznie, pomóżcie, jest to niezwykły cel. Myślę, że razem możemy zrobić coś niezwykłego. Ostatnia akcja się niesamowicie udała. Hojne ludzkie serca sprawiają, że dzieci mogą no właśnie odzyskiwać zdrowie, mogą się rozwijać, rehabilitować. Pomóżcie, pomóżcie nam w tym niezwykłym dziele. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, hej!